Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Jeśli chcesz dać coś więcej twojemu psu niż chwilę na betonie na siuśka, ofiaruj mu prawdziwy spacer. Dobry, udany spacer to taki, który rozwija twojego pupila. Pamiętaj, że pies poznaje świat nosem, czyli zapachami, potem oczami, tym co widzi, a na końcu słuchem, czyli dźwiękami, które go otaczają. Można odebrać psu dwa ostatnie zmysły i ten poradzi sobie, da radę. Jednak zabierz mu nos, to tak jakbyś pozbawił go życia. Dlatego rozwijanie zmysłu węchu jest tak istotne u psów. To pobudza ich mózg, uczy, rozbudowuje pamięć oraz inteligencję psa. To podstawa każdego dobrego treningu. Ci z nas, którzy żyją w miastach, powinni wykorzystywać weekendy i wyjeżdżać niekoniecznie gdzieś daleko, ale w nowe, nieeksplorowane jeszcze przez psa miejsca. Psy uwielbiają nowe zapachy, ponieważ szybko się uczą, jeszcze szybciej nudzą, wyzwanie czasem wydaje się spore. Jednak warto. Nie ma nic lepszego niż przewodnik, który pokazuje swojemu zwierzakowi świat. To wyraźnie kształtuje oraz bardzo wzmacnia więź pomiędzy psem a jego panem. Takie efektywne spędzanie czasu z psem buduje jego zaufanie oraz chęć współpracy. Taki pies, który nie jest traktowany przedmiotowo, to czuje. Więc kiedy widzi sarnę czy silny, pobudzający jego instynkt bodziec, wraca na sygnał jego pana. Wraca, ponieważ go wybiera. I to jest największy sukces wychowawczy, kiedy twój pies cię wybiera. Z tysiąca innych, naprawdę atrakcyjnych dla niego rzeczy wybiera posłuszeństwo tobie. Dobre miejsca do odkrywania świata to łąki, doliny, plaże, pola, góry, lasy i tak dalej. Z tym, że w lasach pies musi być na długiej lince, inaczej grozi ci spory mandat. Wybieraj miejsca, gdzie nie ma samochodów, betonu i gdzie pies może się poczuć bliżej swej natury. Być sobą, węszyć, biegać, szaleć, wracać, wyrzucić całą energię i nagromadzony stres. Bogactwo nowych zapachów może oszołomić psa, pobudzić go, wyrwać z miastowego letargu, gdzie rutyna zabija cały proces nauczania. Dlatego warto. Pamiętajcie, że podobnie zresztą jak ludzie, psy szczęśliwe to psy o większej odporności, lepiej radzą sobie ze stresem i z chorobami.
Więc załóżmy, że masz już to super miejsce i tam jedziesz. Więc co dalej? W zależności od kondycji twojej i psa, wyznacz sobie ileś czasu na miejscu. Nasze psy, choć silne i zdrowe, choć młode, przy takiej ilości bodźców jak las czy rzeka, żeremia i tak dalej, dają radę około dwóch godzin. Powyżej tego czasu obydwoje komunikują zmęczenie, robią przystanki i kładą się na środku pól czy lasów z zamiarem odpoczynku. Ponieważ nie jest możliwe fizycznie je przytaskać do samochodu, są za ciężkie, najważniejsze jest dobre rozłożenie wszystkiego w czasie. Dzielę się z Wami, jak my to robimy, choć Wy możecie wybrać zupełnie inny sposób. Najważniejsze jednak, by osiągnąć ten sam rezultat, czyli dobrze zmęczyć psa, bo zmęczony pies to zrelaksowany i szczęśliwy pies. Pierwszy etap to czas na zumis. To moment, kiedy psy wychodzą z samochodu i czują pod łapami wolność. Obydwojgu wtedy zazwyczaj naprawdę odbija i ścigają się, unosząc praktycznie nad ziemią. Fafle latają, uszy powiewają, psy wyglądają komicznie. Nie przywołujemy ich, nie reagujemy, chyba że przesadzają. Kiedy następuje pierwszy wyrzut energii, kiedy już się uspokajają i na nowo kontaktują, zaczynamy marsz. Zawsze idziemy psim tempem. Spacer jest dla nich, nie dla nas. Dlatego dajemy im czas na węszenie, znaczenie terenu, na pójście za tropem, bez tracenia dla tego tropu głowy. Początkowo idziemy tam, gdzie chcą. Czasem sami na coś wskazujemy, by to poznali i obwąchali. Niekiedy dla ich bezpieczeństwa je odwołujemy. I jest to czas, gdzie my jako ludzie staramy się nie zatruwać tego wyjazdu i odciąć od wszelkich złych przeżyć, złych emocji z pracy czy z domu. Na taki spacer nie przynosimy nic, tylko spokój i pozytywne nastawienie. Dla niektórych może to być bardzo trudne i czasami rzeczywiście przyznają, że może być ciężko. Ale pamiętajmy, że nasze psy czekają na ten moment cały dzień, a nierzadko niektóre z nich cały tydzień. A nasze przygaszenie, złe słowa, kłótnie, negatywna energia odbierają im całą przyjemność. Psy czują to, co mamy w sobie i tak samo to przeżywają. Kolejna część spaceru to etap poznawczy. Tu wracamy do podążania za przewodnikiem i do robienia komend. Pies uczy się nowych rzeczy w obcym otoczeniu. Uczy się w ten sposób ignorować bodźce i skupiać na przewodniku, co nie zawsze jest taką łatwą sprawą. Spadające, wirujące liście, zapach mchu w lesie, widok chrząszcza, który przepycha jakiś patyk, dochodząca psa z daleka delikatna woń przechodzącej cicho sarny. Ignorowanie takich bodźców jest wielkim wysiłkiem i wyzwaniem dla naszego pupila.
Ale jednocześnie ta nauka uczy go posłuszeństwa, podążania za przewodnikiem i nieulegania zachciankom. Pies ma wtedy możliwość wyrosnąć z etapu dziecięcego, stać się bardziej zrównoważonym i pewnym siebie. W trakcie takiego spaceru wybieramy mało standardowe ścieżki. Skaczemy po konarach, wchodzimy w wodę, odbijamy ze szlaków, żeby zaraz na nie wrócić. Robimy przerwy na odpoczynek dla nich i dla nas. Pies powinien również potrafić odpoczywać. Siedzieć i nic nie robić przy swoim przewodniku. Zauważyłam przy tym, że kiedy my się relaksujemy, nasze psy czuwają. Jednak kiedy my obserwujemy otoczenie, psy leżą rozluźnione. W każdym razie po odpoczynku można zaproponować psu jakieś zadanie. Była nauka, relaks, dobrze by odrobinę popracował. Można ukryć coś w ziemi, kazać mu tego szukać, na przykład ulubionej zabawki. Można zrobić też trasę ze smaczków i psa naprowadzać komendami lewo, prawo, przód, tył. Nasze psy świetnie przy tym współpracują. Kazać im coś przeskoczyć, na coś wskoczyć, ominąć. Możliwości jest mnóstwo. Zabawa jest świetna dla obydwu stron, ponieważ pies wie, że otrzyma nagrodę, więc słucha. Jego pan jest szczęśliwy, a pies skoncentrowany na nim. Nigdy przy tym nie krzyczymy na psa, choćby się mylił, choćby błądził. Nie ma to znaczenia. Po prostu bawimy się, śmiejemy się, zachęcamy. A kiedy widzimy, że pies ma ochotę się poddać, wkraczamy i mu pomagamy, naprowadzając go. Jednak nigdy nie rozwiązujemy zagadki za niego. Pamiętajmy, spacer ma być przygodą, ma pomóc psu spuścić powietrze i zająć głowę, a nas ma nauczyć być w tu i w teraz. Poza tym nic tak naprawdę się nie liczy. Spacery, o jakich mówię, możesz również zorganizować w miejskich parkach publicznych, z innymi elementami oczywiście, bo inne rzeczy są do wzięcia pod uwagę, ale jest to możliwe do zrealizowania. Tymczasem absolutnie unikałabym psich parków. W tak zwanych psich parkach przewodnik nie ma kontroli nad innymi psami, z których spora ilość wydaje się dosyć niezrównoważona. Przyglądnij się właścicielom, a będziesz wiedział, z jakim psem masz do czynienia. Statystycznie biorąc, według badań, które ostatnio czytałam, bardzo dużo ataków i to poważnych dochodzi właśnie w takich miejscach. Chcesz dobrze zsocjalizować swojego psa? Znajdź mu psich przyjaciół. Maksymalnie cztery pięć psów, z którymi będzie się regularnie gdzieś spotykał, bawił, uczył od nich. Dobrze, by były to psy ułożone i starsze. My mieliśmy wielkie szczęście i poznaliśmy Rolexa, innego corso dla naszej Suni. Był jej oparciem, kiedy najbardziej go potrzebowała. To Rolex wprowadził ją w grupę innych psów po jej pogryzieniu. Mamy Cori, owczarka belgijskiego dla naszego samca, który się uczy od niej spokoju, najwięcej ignorowania otoczenia i skupiania na przewodniku.
Znajdź ludzi, którzy chodzą na spacery socjalizacyjne. To są darmowe spotkania, na których umawia się parę psów i chodzi w odległości, zmniejszając stopniowo dystans. Ostatecznie po czasie, jeśli psy są pozytywnie do siebie nastawione, zaprzyjaźniają się. Naprawdę warto i bardzo Was do tego zachęcam. Poszukajcie, bo są grupy na Facebooku i ludzie służą swoim ułożonym psem, albo inni proszą o taki spacer ze spokojnym samcem czy sunią, by pomóc przełamać lęk u swojego zwierzaka. Nie wiem, czy jest coś lepszego od tego. W mojej opinii żaden behawiorysta, choćby najlepszy na świecie, nie zastąpi zdrowego, ułożonego i przystosowanego do życia z człowiekiem psa przewodnika dla innych psów. Taki psi przewodnik to najczęściej najlepsze lekarstwo na wszystkie traumy i wszystkie lęki dla twojego pupila. Ja uważam, ale to jest tylko moje zdanie, że jeżeli masz problemy behawioralne, to właśnie tego powinieneś szukać na pierwszym miejscu. I pamiętaj, wybierz dobrze. Twój pies nauczy się wszystkiego, co dobre od psa, którego mu przedstawisz, ale i też tego złego. Bądź z tym uważny, dobrze dobieraj psich towarzyszy. To kilka z tych najważniejszych punktów, o których chciałam wspomnieć dzisiaj, a które wydawały mi się istotne. Jeżeli są jakieś zagadnienia czy pytania, które macie i które szczególnie Was interesują, napiszcie proszę w komentarzach. Postaramy się na nie odpowiedzieć w kolejnych filmikach. Z góry dziękuję Wam za wszystkie Wasze komentarze, za Waszą subskrypcję kanału oraz wszystkie Wasze lajki. A jeśli spodobał się Wam ten materiał, zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków, które pojawią się wkrótce. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.